Witam serdecznie, a dzisiaj kolejna gra, którą sobie przetestujemy na zmodyfikowanym Windowsie. Co z tego wyjdzie, nie wiem i nie chcę zdradzać, także teraz mamy zwykłego Windowsa. Za chwilę wam pokażę, jak tu się prezentują klatki, chociaż tu prawy górny róg już nam chyba trochę zdradza. Ale zaraz odpalamy M S I Afterburner i zobaczymy. Także zapraszam do lajkowania, do komentowania i do subskrypcji. I myślę, warto, warto skomentować, bo do wygrania będzie klawiaturka. Klawiaturka. Więc jak tu skomentujesz, to już bierzesz udział, ale jeszcze to ogłoszę na Instagramie, także zapraszam serdecznie. No i co? Przechodzimy do odcinka. Tak, przechodzimy już do testów. Sprawdziłem tylko, coś mnie tutaj nie gryzie, także zapraszam do testy.